Tak. Halo? Halo?
Halo, witam.
Witam.
Panie Jurku?
<clears throat> Witam, Jurek.
Nazywam się Tomasz Habant. Odzwaniam odnośnie pana rejestracji na projekcie inwestycyjnym.
Witam, panie Tomaszu Trabancie. Słucham pana.
Czy pan w ogóle miał jakieś doświadczenie w branży inwestycyjnej kiedykolwiek?
Kiedykolwiek tak.
A co to było?
Wie pan co, to były inwestycje w mąkę.
Jaka inwestycja?
W mąkę.
W mąkę.
Tak, kupiłem sobie młyn i robiłem mąkę i sprzedawałem mąkę na rynku finansowym.
A, na rynku finansowym pan mąkę sprzedawał, tak?
Tak.
Bardzo. Mhm. No dobra, dobra. No to znaczy, że pan w surowca inwestował, tak?
Tak, no w surowce, także trochę w kryptowaluty kiedyś. I w akcje.
Mhm.
I w indeksy, i w pary walutowe jeszcze też.
I w pary walutowe, no proszę. No to będzie łatwo nam współpracować z panem.
No mam nadzieję, i w blachę. W blachę też jeszcze przecież kiedyś. W metale i w blachę.
Mhm. Mhm. No dobra, dobra. A pan samodzielnie handlował, czy za pomocą tam bota, czy...
Trochę ja i trochę mój przyjaciel, trochę ja sam i trochę mój przyjaciel Georgi Kaumanawardzę z Gruzji, bo my razem mieliśmy gruzińskie takie haczapuri lokal.
A, no rozumiem. Rozumiem pana. A ten...
Tak?
A pan wie, że jest taki bot napisany przez traderów?
Jaki bot? No?
No, taki bot napisany przez traderów za pomocą sztucznej inteligencji, tak? To po prostu podłączam.
Nie, to tego nie wiem jeszcze. To tego nie wiem.
Tak?
No nie.
To teraz staje takie popularne, to wszędzie, tam
No.
na Binance, może pan wie, taką platformę światowa, Binance.
Jaka? Nie, tego nie znam.
Binance.
To tego nie znam jeszcze.
Aha. No to taka platforma światowa, tak?
No. No platforma.
Gdzie można handlować, tak, kryptowaluta.
No.
Tak.
No wiem, no ale co z nią?
No i właśnie wszędzie się pojawiło takie boty, tak?
No.
Napisane, no tam za pomocą sztucznej inteligencji, ona bada rynek, tak?
No. No na pewno nie ukraińskiej inteligencji, bo tam jej nie ma.
No i
Niech pan mówi.
nie.
No.
Nie.
No nie. No nie ma na Ukrainie inteligencji, to ja wiem. No niech pan mówi, co ten but zrobił?
A co dotyczy Ukrainy, to nie rozumiem.
No nie dotyczy, właśnie mówię, że tam nie ma Ukrainy i inteligencji. A co ten but zrobił na tym rynku?
No ona bada rynek, tak? I otwiera 10 pozycji, tak na przykład, że 8 będą skuteczni.
A czemu 10? A czemu 10?
Co? 10 pozycji, tak?
No tak, ale pytam się, czemu 10?
No może więcej, tak? Ja po prostu mówię przykładowo teraz.
To czemu pan mówi, że 10, skoro może więcej? To niech pan nie zachowuje się jak debil, to niech pan mówi profesjonalnie, bo mnie pan w błąd wprowadza, że ona otwiera 10, a może więcej.
Ja co pan tak mówi w ogóle?
A pan jak debil się zachowuje.
Czy pan jest niekulturalny?
Nie, jestem kulturalny, tylko niech się pan nie zachowuje jak debil.
Panie Jurku, no ale nie, no dlaczego pan mnie nazywa debilem?
Bo ja powiem panu, ja bardzo nie lubię. Nie, ja powiedziałem, że pan się zachowuje jak debil.
Czego? Nie, ale dobra, no ja, co z tego, jak powiem 20, tak?
No.
No ja mówię do pana przykładowo, a pan po prostu się czepie, to...
No ale to wie pan co, to trzeba powiedzieć przykładowo, a nie zachować się jak debil. Bo pan mówi, że otwiera 10 transakcji. To trzeba mówić, proszę pana, taka inteligencja może przykładowo otwierać.
Nie, to pan zachowuje się jak debil, tak?
Nie, proszę pana.
Zachowuje się jak po prostu niekulturalny debil z wioski.
Nie, proszę pana. Nie, proszę pana. Nie, pan się zachował jak debil w tej sytuacji. Więc proszę się nie zachować jak debil więcej.
Jurek, jesteś z wioski?
Nie, proszę pana, jestem z miasta.
Może pan mi zarentować pan mi, może pan wieśniakiem po prostu jest, tak?
Nie, proszę pana, zdecydowanie przytwierdzam, że nie.
A to po prostu takie zachowanie ma po prostu jakieś, szczerze mówiąc, bydło.
No to wie pan co, może wy tam na Ukrainie macie takie bydło, które ma takie zachowanie inteligentne, bo na pewno nie macie inteligentnych cow managerów. Proszę mówić w takim razie, w co my inwestujemy w tym bucie?
Nie, no po prostu pan się czepie, tak?
Ale spokojnie, co my w tym bucie inwestujemy? Niech pan mnie zorientuje.
Ja na spokojnie mówię, panie Jurku, no ale pan mnie po prostu...
No to spokojnie, wie pan co, nie leci żadna rakieta, pan się nie denerwuje, pan mówi, co ten but robi.
Ja nie denerwuję, to chyba pan denerwuje jakoś, nie wiem.
No to pan nie denerwuje. Pan nie denerwuje, spokojnie.
Ja słyszę pana głos.
Ale spokojnie, żadna rakieta nie leci w pana na Ukrainę. Spokojnie, nie nerwowo, nie nerwowo.
Ty denerwujesz.
Ale nie, pan się nie denerwuje, bo pan się widzę denerwuje. Niech się pan nie denerwuje, niech mi pan opowie o tych butach.
<laughs> Ale jesteś, Jurku.
Hehe, ale niech się pan nie denerwuje, słyszę... Ale spokojnie, słyszę stres w pana głosie. Niech się pan nie denerwuje, spokojnie. Ja nie jestem z Rosji, żadnej rakiety pana nie wyślę, ale spokojnie, nie nerwowo.
Nie, no właśnie, Jurku, właśnie ty denerwujesz.
Proszę nie denerwować.
Właśnie ty denerwujesz.
Ale proszę być spokojny, proszę mi wytłumaczyć o tych butach inwestycyjnych. Proszę się nie denerwować.
Ale ty nie jesteś spokojny.
Ale proszę pana, proszę się nie denerwować, proszę mi wytłumaczyć o tych butach.
Ty nie jesteś spokojny.
Widzę, że się pan stresuje i denerwuje. Spokojnie. Pan zobaczy przez okno, żadna rakieta nie leci i pan wytłumaczy.
Nie. Nie, no. Ale pytam teraz cię, tak? Po co czepiesz się? Jak ja powiem 20 pozycji, to coś by zmieniło tak naprawdę? Ja ci mówię przykładowo, tak?
No nic, to nadal pan... No wiem, no to nadal pan będzie debilem, to proszę mówić o tych butach. Ja pana słucham, proszę mówić, proszę się nie denerwować.
Już.
Spokojnie, nie nerwowo, proszę się nie denerwować. Proszę mówić o tych butach.
Ja nie denerwuję w ogóle, tak?
Ale to proszę nie mówić, że się pan nie denerwuje, bo to stwierdza, że pan denerwuje. Proszę się nie denerwować, proszę mnie zorientować.
No, nie, ja po
Ale spokojnie, widzi pan, znowu pan się denerwuje, ale spokojnie, spokojnie, proszę się nie denerwować, proszę mi wytłumaczyć o tych inwestycjach butów.
prostu... <laughs> Ale ty mi nie dajesz słowa powiedzieć.
No to proszę mówić, proszę się nie zachować jak debil.
Po prostu ty
No ale proszę mówić, proszę nie być debilem.
jesteś wieśniak po prostu. Mi się wydaje, że jesteś wieśniakiem,
Ale widzi pan, no widzi pan, pan się denerwuje, pan mnie zaczyna obrażać, pan pokazuje, że pan jest wieśniakiem, chamem prymitywnym.
który pije, który harnasia pije codziennie, nie ma pieniędzy i w ogóle siedzi, pije harnasika codziennie.
Ale widzi pan, proszę się nie denerwować. No ale po co pan tak idzie w taką stronę debila?
Ja nie denerwuję.
No to proszę się nie zachować jak debil, proszę mnie zorientować, proszę się nie zachować jak debil.
Ja nie denerwuję, po prostu przekazuję pana życie, tak?
Ale proszę się nie zachować jak debil, bo pan się zachowuje jak debil w tym momencie. Proszę mnie zorientować normalnie o inwestycji, proszę.
Ale, panie Jurku, jak zacząłeś ty, ja nie denerwuję.
Ale proszę spokojnie, nie nerwowo, ale proszę się nie denerwować. Niech się pan nie denerwuje. Czemu się pan tak denerwuje?
Panie Jurku,
Nie leci rakieta, spokojnie, proszę nie nerwowo, proszę mnie zorientować. Ale spokojnie, proszę się nie denerwować.
a z czego taka opinia? Z czego taka opinia, proszę pana?
Czemu się pan denerwuje? Proszę się nie denerwować, proszę mnie zorientować. Ale proszę się nie denerwować.
Ale z czego taka opinia, że ja denerwuję?
No słychać po pana głosie.
Mówię przecież normalnie.
Słychać po pana głosie, jak mówię zawsze o Rosji i o rakietach, że pan się zaczyna denerwować, stresować, że pan mnie atakuje, podnosi głos, ciśnienie się panu zwiększyło.
Ja nie stresuję, ja nie atakuję, po prostu pan mnie nazywa debilem, no a co, ja muszę milczeć?
Spocił się pan, bo nawet przez telefon mi tak trochę takim szoszonem śmierdzi.
Ja muszę milczeć, jak pan mnie nazywa debilem?
Mówi się milczeć, proszę pana. Pan widzę, że się stresuje, bo pan nawet nie umie odmieniać. Chociaż Ukraińcy nie umieją odmieniać, ale to nic nie szkodzi. Proszę mówić o inwestycjach. No proszę mnie zorientować, proszę mnie zorientować.
Panie Jurku,
Ale spokojnie, nie nerwowo.
w czym?
No o tych butach inwestycyjnych proszę mi powiedzieć. Niech mnie pan o tych butach opowie.
Ty mówisz jedno to samo słowo.
Ale spokojnie, proszę się nie denerwować. Ale proszę się nie denerwować, proszę mówić.
To znasz co innego. Co innego.
Proszę mówić. Proszę mówić. Ale proszę się nie denerwować, proszę mówić.
Ale ja mówię, ty mi nie dajesz powiedzieć.
No ale widzi pan, jak się pan denerwuje, pan się stresuje.
Chłopaku,
Słyszę po prostu po pana głosie, że pan się stresuje, że panu się chce płakać.
ja nie stresuję w ogóle, tak?
Spokojnie. Jakaś rakieta trafiła w pana mamę albo tatę?
Panie Jurku, ale z czego taka opinia, że ja stresuję?
Spokojnie. No nie wiem, no pan nie odpowiada na pytanie, pan się stresuje, pan podnosi głos, pan mnie obraża.
Jakie pytania? Jakie pytania?
No o butach inwestycyjnych, co pan mówił.
Dobra, jakie pytania?
No proszę mi opowiedzieć o tym bucie inwestycyjnym.
Jeszcze raz.
No widzi pan, pan w ogóle nie kontaktuje już ze stresu. Proszę mi opowiedzieć o tym bucie inwestycyjnym, co pan mówił.
O tym bocie, tak?
Tak, proszę o tych butach opowiedzieć.
Ale ogólnie, co pana interesuje? Ten bot czy współpraca z analitykiem?
No buty inwestycyjne. Znaczy wie pan co, mnie i te buty inwestują, i analityk też.
Nie, a ja pytam pana, co bardziej interesuje. Po prostu wie pan co.
No to już panu mówię, ale spokojnie, niech się pan nie denerwuje, to but inwestycyjny.
Jak pan... Jak w ogóle...
Ale spokojnie, nie nerwowo.
Ja nie denerwuję.
Ale to się proszę nie denerwować, proszę mnie słuchać, bo ja już odpowiedziałem panu, a pan się denerwuje.
Ile razy ty
But inwestycyjny.
Ty jesteś jak...
Ale proszę się nie denerwować.
Panie Jurku, jesteś jak papuga, to samo mówisz.
Ale proszę pana, czemu się pan tak denerwuje?
Jesteś jak papuga.
Ale proszę pana, proszę się nie stresować. Proszę mnie zorientować o tych butach inwestycyjnych.
Bo ty mówisz to samo i nie dajesz powiedzieć.
No to proszę mówić, bo pan się jak debil zachowuje.
No dobra, a jak...
Ale proszę mówić, się nie stresować, spokojnie. Nie, spokojnie, nie nerwowo, proszę mówić. No widzi pan, no pan jest tak zestresowany, że pan nic nie jest w stanie powiedzieć. Pan się zestresował tą Rosją, tymi rakietami. Spokojnie, nie nerwowo, proszę mówić. Pan jest z której części Ukrainy? Wschodniej czy zachodniej? Tam, gdzie się bawią, czy tam, gdzie wojna? No proszę pana, no umarł mi pan, no kurde, zestresował się. Masakra, masakra.
Привіт, тут Брутус. Залиш лайк і коментар під цим відео. السلام عليكم، أنا بروتوس. لا تنسى الإعجاب وترك تعليق تحت هذا الفيديو. Witajcie, tu Brutus. Zostaw lajka i komentarz Brutus fajnym żółwiem jest. To Brutus będzie miał motywację do dalszych inwestycji. Ajwa kabum!